Kim chciałem być, jak byłem małym chłopcem?
Może zacznę od tego, że minęło już sporo czasu.
Jak byłem małym chłopcem, chciałem zostać gwiazdą rocka.
Marzyło mi się wojsko.
Zawsze chciałem być kimś ważnym.
Lekarzem, strażakiem, policjantem, krawcem.
Oczywiście jak wszystkie małe dziewczynki, księżniczką.
Księżniczką.
Paleontologiem.
Bohaterem.
Coś pomiędzy fryzjerką a piosenkarką.
No wiadomo, piłkarzem.
Modelką.
Maszynistą.
Bardziej wiedziałem, kim nie chcę być, <laughs> niż kim chcę być. Nie chciałem być po prostu zwykłym człowiekiem kolejnym.
W końcu zostałem malarzem i dlatego mam takie kolorowe ciuchy.
Buduję instrumenty smyczkowe.
Na co dzień no, sprzedaję papcie, laczki, oscypki.
Zostałem starszym strzelcem, co uważam dzisiaj, że to jest prawie jak generał.
Talent i pasja?
Talent. No, talent dla mnie to jest coś takiego, co ma człowiek wrodzone już.
Talent taki zamknięty, nie, nierozwijany, jakby niepielęgnowany, po prostu gdzieś tam zanika i przestaje być tym talentem, no bo talent sam nie wystarcza.
No, mogłem być dobrym gitarzystą, <laughs> ale stwierdziłem, że już na trzech piosenkach jestem naprawdę świetny i zaniedbałem to i, i trochę żałuję tego, bo, bo, bo dzisiaj mógłbym być dobrym gitarzystą, a tak jestem sobie takim grajkiem.
Nierozwijanie talentów jest, jest, jest nudne, jest, nie daje nam szczęścia, nie pozwala nam odkrywać świata. Jest tyle rzeczy, które warto zobaczyć, których warto spróbować, posłuchać i, i zatańczyć. <laughs>
Jeżeli ktoś zamyka się w jakimś, na jakimś etapie swojego życia, to zostaje warzywkiem, no i tyle.
Jeżeli nie będziemy realizowali tego, co nas interesuje, no to tylko się wtopimy w tłum.
Ważni są ci ludzie na drodze, uważam. Życzę każdemu, żeby każdy spotkał takiego człowieka, kto mu pokaże, że, że można zrealizować te marzenia.
Chyba potrzebna jest mała dawka ignorancji, po prostu ignorować to, co mówią inni i kierować się własnym przekonaniem.
Wystarczy mieć żywą wyobraźnię i wszystko stoi otworem, prawda?
Nie da się zrobić czegoś dużego bez przegranych i, i bez e, wytrwałości. Trzeba być wytrwałym.
Nie trzeba się poddawać. Myśleć optymistycznie, a nigdy nie pesymistycznie, bo marzenia się spełniają.
Samo się nic nie zrobi po prostu.